Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play. Comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, you don't like that! You don't like N B A basketball!
Przegląd spotkań minionej nocy na parkietach N B A w przerwie na żądanie zaczynamy od starcia numer dwa pomiędzy Chicago Bulls a Philadelphia seventy-sixers, przy okazji którego liczyliśmy na sporo emocji, bo w końcu prowadząca w serii drużyna z Chicago od teraz musi sobie radzić bez kontuzjowanego Derricka Rose'a. Brak lidera gospodarzy faktycznie sprawił, że spotkanie miało ciekawszy przebieg, co potwierdziła już pierwsza kwarta, minimalnie wygrana przez Bulls dwadzieścia osiem do dwudziestu pięciu, a obie drużyny znane raczej z dobrej defensywy, tym razem postawiły na efektywną grę w ataku i zarówno jedni, jak i drudzy trafili wtedy ponad połowę swoich rzutów. W drugiej kwarcie wyrównany mecz zmienił nam się na grę z rywami. Z początku tej odsłony lepsze wrażenie robili goście, którzy zdobyli wtedy dziesięć punktów z kontrataku, a świetnie grał Jrue Holiday, mający do przerwy siedemnaście oczek. Philadelphia w połowie drugiej ćwiartki prowadziła trzydzieści siedem do trzydziestu pięciu i wydawało się, że za chwilę seventy-sixers odskoczą od byków, ale zamiast tego byliśmy świadkami zupełnie odwrotnej sytuacji. Od tego czasu do końca pierwszej połowy to byki zanotowały serię dwadzieścia do dziesięciu, w której największy udział mieli John Lucas i Joakim Noah, z czego ten drugi miał do przerwy czternaście punktów na skuteczności siedem na siedem z gry, a Bulls prowadzili pięćdziesiąt pięć do czterdziestu siedmiu. Po powrocie z szatni dużo bardziej zmotywowani byli goście, którzy w trzeciej kwarcie kompletnie zmienili obraz spotkania. Po początkowej wymianie ciosów seventy-sixers zaliczyli serię punktową dwanaście do zera i w połowie tej odsłony wyszli na prowadzenie sześćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu jeden. To nie była jednak jedyna imponująca passa gości w trzeciej ćwiartce, bo oprócz tego na koniec kwarty także zaliczyli mały serial, tym razem trzynaście do dwóch. Philadelphia ogółem w tej odsłonie była lepsza aż o dwadzieścia dwa oczka, a największa była w tym zasługa duetu Jrue Holiday-Evan Turner, bo ten pierwszy zdobył w tym czasie siedem punktów i cztery asysty, a urodzony w Chicago Turner dorzucił od siebie jedenaście oczek. Goście prowadzili zatem przed startem decydującej odsłony osiemdziesiąt trzy do sześćdziesięciu dziewięciu i ostatnie dwanaście minut było już tylko formalnością, w czasie których najlepiej bawił się Lou Williams, bo rezerwowy Philadelphii zdobył wtedy trzynaście ze swoich dwudziestu punktów, a seventy-sixers zakończyli mecz z wynikiem sto dziewięć do dziewięćdziesięciu dwóch. Williams oprócz strzeleckich popisów dołożył w całym spotkaniu jeszcze sześć asyst, a podobnym osiągnięciem mogli się pochwalić także Turner i Holiday, z czego ten pierwszy dodatkowo miał jeszcze siedem zbiórek i dziewiętnaście oczek, a Holiday najwięcej tego dnia dwadzieścia sześć punktów. Sixers wyrównali zatem stan serii na jeden do jednego po meczu, w którym nie tylko rzucali na pięćdziesięciodziewięcioprocentowej skuteczności, ale przede wszystkim zmiażdżyli gospodarzy w punktach zdobywanych z kontrataku i strefy podkoszowej. Bulls seventy-sixers dziewięćdziesiąt dwa sto dziewięć.
In the city of Brother.
Przegrywający w serii z Atlantą Hawks Boston Celtics przystępowali do meczu numer dwa bez zawieszonego na jedno spotkanie Rajona Rondo, a także bez kontuzjowanego Raya Allena i to z miejsca stawiało gości w nie najlepszej sytuacji. Celtowie nie zamierzali jednak tego dnia szukać wymówek i mimo braków kadrowych od początku podjęli walkę z Hawks jak równy z równym. Po pierwszej kwarcie obie drużyny uzbierały po dwadzieścia cztery punkty i ponad wszelką wątpliwość jasne było, że jeśli Bostończycy wygrają ten mecz, to stanie się to dzięki dyspozycji Paula Pierce'a. Kapitan gości już po inauguracyjnej odsłonie miał na swoim koncie trzynaście oczek, a i w dalszej części spotkania nie zwalniał tempa. Problem Celtics polegał jednak na tym, że z wysokich obrotów nie zamierzali schodzić także ich rywale, a to sprawiało, że nadal oglądaliśmy wyrównane widowisko, w którym do przerwy żadna z drużyn nie potrafiła sobie wypracować większej przewagi i czterdzieści cztery do czterdziestu jeden prowadzili Hawks. Dopiero po powrocie z szatni po raz pierwszy tego dnia zdarzyło się, że jedna z drużyn była lepsza o co najmniej dziesięć oczek i ta sztuka udała się gospodarzom, którzy na trzy minuty przed końcem trzeciej kwarty byli do przodu sześćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu czterech.
At halftime to the third to go. Michael P. Lucas, the starting two in this game. It's the steal. Then Kirk Hinrich takes it right back. And the Hawks on a run out. Jeff Teague, Josh Smith. Lane is good.
Jastrzębie jednak zamiast zamknąć wtedy mecz, powoli zaczęły tracić przewagę i przed startem decydującej odsłony zamiast jedenastoma punktami prowadziły zaledwie różnicą pięciu oczek.
Atlanta up by nine. Smith had sixteen and twelve, and after nineteen misses from three-point range, Keon Dooling hits the Celtics' first.
Hawks zagrali zatem bardzo słabo w końcówce trzeciej kwarty i jeszcze gorzej wiodło im się na początku czwartej ćwiartki, kiedy przez cztery minuty pozostawali bez punktu i tę sytuację natychmiast wykorzystali Bostończycy, doprowadzając do remisu po sześćdziesiąt sześć.
Ball, uh, unfortunately, in the fourth quarter, uh, him and the rest of the Hawks didn't have enough to slow down Paul Pierce, and you can see him taking over the game in the fourth quarter. Pierce had thirteen in the fourth, and then that's Avery Bradley capping a fifteen four Celtics run.
Kolejne akcje upływały już na wyrównanej walce i wydawało się, że będzie tak już do końca, ale na cztery minuty przed ostatnią syreną gospodarze przegrywający siedemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu czterech stracili Josha Smitha.
We were tied at sixty-six, and this is Pierce again. Boston leads. Truth don't lie. The fourth quarter, he said, I need to be the best, and he showed it. Bad news for the Hawks right here. Watch Josh Smith, Kevin Garnett, little hip check there from K G on the box out.
Najlepszy tego dnia zawodnik Jastrzębi, mający szesnaście punktów, dwanaście zbiórek i pięć asyst, z powodu urazu kolana opuścił parkiet i resztę spotkania obejrzał w szatni, a Hawks bez swojego lidera oddali pole Celtics, którzy za sprawą Paula Pierce'a za chwilę dopisali sobie siedem punktów i przestali oglądać się za siebie.
And uh, the Hawks uh, said that uh, Josh Smith left this game with a sprained left knee, and he would go to the locker room and he would not return. And that's big, big stuff right there for the Hawks. Yeah, that's big. He tweaked it a little bit. Uh, he went off on his belly, uh, but looks like he can come back, uh, maybe just tweak it, take a couple days off and see what happens.
Kapitan Bostończyków był zresztą w tym spotkaniu w wybornej dyspozycji, zaliczając aż trzydzieści sześć punktów, czternaście zbiórek i cztery asysty i to właśnie jemu goście zawdzięczają wygraną i wyrównanie stanu rywalizacji na jeden do jednego.
It was a two-point game when he left. Then Paul Pierce slammed it and then hit the three and then went on the home crowd at Philips Arena. And on that three, Boston went up by seven.
Hawks Celtics osiemdziesiąt osiemdziesiąt siedem.
They go on to win by seven, eighty-seven to eighty. The
Lepsi w pomalowanym, szybsi w kontratakach, mający więcej zbiórek i asyst, a mimo to przegrani.
Nylon he gets inside the paint, goes right at Chow, gets the bucket to fall.
Tak można powiedzieć o Denver Nuggets po drugim spotkaniu serii z Los Angeles Lakers.
seventy-one fifty-nine. Andre Miller playing some defense.
Nuggets niby nie grali źle i mieli nawet momenty, że postraszyli gospodarzy, ale z drugiej strony to właśnie Lakers przez cały mecz kontrolowali przebieg gry, mając w trzeciej kwarcie nawet dziewiętnaście punktów przewagi i przede wszystkim to w ich szeregach było dwóch najlepszych graczy meczu.
And then down court, Corey Brewer all alone. That cuts the deficit to five. And to Andrew Bynum. Lob Sessions off target on the three. Andrew Bynum gets the rebound. The tough putback and an opportunity for one more.
Podobnie jak w pierwszym starciu, tak i teraz prym wiedli Andrew Bynum i Kobe Bryant, bo ten pierwszy miał dwadzieścia siedem punktów i dziewięć zbiórek, a Bryant zaliczył najwięcej tego dnia trzydzieści osiem oczek.
Baseline, fadeaway, the contact, and the foul. fourteen nothing Lakers run.
Natomiast w najważniejszej statystyce Lakers byli górą sto cztery do stu i przy prowadzeniu jeziorowców dwa do zera seria przenosi się teraz do Denver.
Control ten to one Denver run, but Kobe proved to be too much. twenty-eight points. Kobe Bryant and the Lakers win it. And they take a commanding two games to none lead in the best of seven series, game three in Denver, Friday night at ten thirty p m.
Na dziś to wszystko, a na kolejną przerwę na żądanie zapraszam najwcześniej w piątek, a najpóźniej w sobotę.